Cześć, siemanko wam wszystkim ludzie, z tej strony oczywiście jest Goldmann i witajcie już w kolejnym, zdaje się, że 12. odcinku serii Metro Exodus. Nagrywam już dla was dzisiaj trzeci odcinek, tylko po to, żebyście nie pozostawali z niczym na weekend, bo mam dużo pracy, także lecimy. Moi drodzy, jeśli chodzi o poprzednie odcinki, no to pozałatwiliśmy sobie trochę bandytów, ale teraz już tak jak mówiłem, lecimy ze ścieżką fabularną, także na spotkanie z nami czeka już Damir oraz Giul, o ile dobrze pamiętam, tak oni się nazywali. Naszym zadaniem będzie zdobycie paliwa, zdobycie materiałów, zasobów potrzebnych nam, naszej kolonii do przeżycia. Także już lecę na spotkanie razem z nimi, ale jest cholera zawieja piaskowa, czy jak to się mnie nazywa, w każdym razie jestem już blisko, także jedziemy w dobrym kierunku. No i no, nasz cel, nie ma co ukrywać, znajduje się już w posiadłości barona, samego barona, który jest mega, mega wkurwiony, także no będziemy musieli uważać.
Возле цистерна!
No, ale trudno. Zobaczymy, jak to się wszystko potoczy. Tymczasem już jesteśmy na miejscu. Ja wysiadam i porozmawiajmy z naszymi przyjaciółmi. Dobra, tutaj oni są. No siemanko. Opa.
Артем, мы тут осмотрелись. Главные ворота охраняет небольшой отряд.
За ворота еще через Зиндан. Подземелье можно идти. Там Мунай-Байлер рабы держит.
Да, в общем, план такой.
Garstka strażników. Nie będzie tak źle.
Мы с Гюль попробуем тихо снять их охрану и пройти со стороны ворот. Ну а если тихо не получится, они, по крайней мере, на нас отвлекутся, а ты через подземелье зайдешь к ним в тыл.
Dobra, będziemy wędrować przez podziemia. Ale nie może być aż tak źle, no bo generalnie amunicji mam pełno, jestem, że tak powiem, przygotowany do tej walki.
Не отставал!
No dobra, lecimy. Ja sobie tylko zerknę szybko jeszcze raz na mapę, żeby zaktualizować cały ten plan.
Просьба вам. Если получится, не убивай местных.
Nie zabijaj niewolników. No tak.
Он люди неплохой. Мунай-Байлер только baron слушался.
Niewolnicy są niegroźni. Nikomu nie są nic winni, także no lecimy.
Боялся и слушался.
No dobra, spoko. To jest gdzieś tutaj. Chodziło o podziemia przede wszystkim. Dobra, tu jest brama, którą będą strzegli strażnicy.
Гюль насчет местных правильно говорит.
Вот, нам сюда.
Молокососы сплошные. И мозги им с детства, похоже, промыли.
Podziemia, podziemia. Czy to znaczy, że ja muszę przejść gdzieś tędy?
Так что, пожалуй, стоит их пожалеть.
Cholera, na to chyba wygląda. No dobra.
Решил ты?
O, ładnie, połamany. Połamany Artiom.
Ну что ж, попробуем.
Dobra, to są te podziemia. Ja ruszyłem tak z kopyta. Dobra, oni mieli mi wskazać drogę. Dobra, otworzycie proszę?
Значит так, я приподниму, а ты пролезай.
Dobra, ja podniosę, a ty prilezaj. Dobra, otwieraj pan, wać pan. To się nagrywa, nagrywa się. Zawsze mam wątpliwości. Nie mogę się przecisnąć.
Да скорее!
Matko bosko. Spal to.
Jak ja nie cierpię tych pająków. Dobra, udało się. Czyli oni zostają na miejscu, a my idziemy dalej. Kurde. Coś czuję, że możemy się tutaj spodziewać kłopotów. Między innymi w postaci potworów. Tubylcy też tutaj są. No proszę. Kurwa, i tak mi oblazły te pająki. No nieźle. Aha. Aha. Dlaczego ja mam snajperkę? Jaką broń domyślną wybraną? Zabij go. O, leży! Ale drugi już mnie kurwa zauważył. No dobra. Czyli nici z planu A. No dobra. A teraz się wychylcie, kurde. No zgaszę światło, nie będzie mnie widać. Takie taktyczne posunięcie. Niby działa. Nie zawsze działa, ale... O! Dobra, hedzik, pięknie, ale mu czapka zleciała, kurde, no nieźle. Odleciała jak helikopter. Dobra, standardowo, gaszę to. Ała! Ała, gdyby to były żarówki, mógłbym je zestrzelić, ale te lampy muszę manualnie, kurde, gasić. Bo one się normalnie palą, dobra. Ten też już nie żyje. Cyk, cyk. Tam coś jest na dole? To jest... O, jakieś zwłoki. Pieski martwe. No nieźle. Nie chcę wiedzieć, co one tam robią. W każdym bądź razie... No są. Dobra. Chyba tędy przejdę. Ale tych piesków. Ale tych piesków. Dobra, idziemy dalej. Tędy przejdę? Chyba tak. Open up! <laughs> Kurwa, jak się wystraszył. A temu co? A temu co? Ja pierdzielę. A! A! Ten mnie atakuje tutaj od boku! O kurde, dobra, leż. O! Nie, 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 nie. Za dużo was tutaj, za dużo was tutaj. A! O kurwa. Dobra, zmiana planów. Gdzie jest moja pompa? Nie! Gdzie jest moja pompa? To jest pompa. Myk. Jeden, drugi. O kurwa, nie trafiłem go? Mam już szary ekran, zaraz ginę. Dawaj. Kurwa, od każdej strony mnie atakują. Ja pierdzielę. Że ja jeszcze żyję. Ja pierdzielę. Czemu was tutaj tak dużo? Matko Bosko, ale się rozbryzgał. O, dobra. Chemia? Hemoglobina. Taka sytuacja. Ale generalnie podniosę to, co oni mają. Bo to może być całkiem spoko i mi się na pewno przyda. Dobra, tutaj jeszcze jeden. Mam broń przyładowaną? Mam. Jeszcze sobie Dlaczego mam takie echo? Aha, nie ściszyłem sobie głośników, brawo ja. Dobra, nie mam tutaj amunicji, ale mogę... Nie mogę sobie wymienić, bo już nie mam amunicji w ogóle do tej broni. Dobra, muszę się skupić teraz tylko i wyłącznie na tej pompie i ewentualnie A ten co? Aha, nie, dobra, to jest niewolnik, jego zostawię w spokoju. Jego zostawię w spokoju, on nie jest nic dłużen. Dobra, idziemy dalej. Kurczę, wydawało mi się, że mam jej trochę więcej, no ale wygląda na to, że nic z tego. Dobra, tych też zostawię. Mam tutaj coś, co może mi się ewentualnie przydać. Nie widzę nic takiego. No dobra. Przejdę sobie tędy. Dobra. Tędy. No, wygląda to centralnie jak podziemia, no ale o tym byliśmy uprzedzeni. O, wychodzimy!
Дамир, Артем, Аврора готова выдвигаться. Что у вас? Противников оказалось больше, чем мы думали.
Kurczę, dobra. Mało, mamo.
На территорию проникли, но Юль куда-то пропала.
Muszę oszczędzać. Muszę mega oszczędzać.
Ожидайте сигнала. Вас понял. Конец связи.
Dobra, jesteśmy już chyba podnóż bazy barona. Jest naprawdę mega wkurwiony. Dobrze, że oni mnie osłaniają chociaż.
Отлично. Зря я, значит, волновался.
O, siemano. No witam. Samą porę, chłopaki.
Смотри, цистерна залита под горлышко. Хорошая новость.
Cysterna jest pełna. Czy my już się możemy wynosić?
Есть и плохая.
To wszystko?
Ворота закрыты, и забрать ее мы не можем.
Brama jest zamknięta. Właśnie miałem się pytać, co z tą bramą?
Товарищ полковник, это Дамир. Цистерна у нас, но возникли проблемы с воротами.
Pewnie muszę iść tam, pociągnąć za wajchę, ale dobrze rozumiem.
Вас понял. Работаем по резервному плану. Действуйте по обстоятельствам. Видишь, провода от ворот ведут на вышку.
Kabel łączy. <laughs> Bramę ze szczytem wieży.
Но вот как туда попасть?
Cudownie. Czyli co, musimy iść dalej.
Прямо крепость неприступная.
No oczywiście, plan B.
Молодые люди, вы серьезно задумали атаковать нашу крепость?
Chyba naprawdę chcecie zaatakować nasze fortecę, no.
Я, конечно, уважаю храбрость, но умирать просто так все же не стоит.
Uprzedzali nas, że jest ich tam tylko 700. Tylko.
Кто у вас главный? Поднимайся ко мне, нам есть что обсудить.
Ja dowodzę.
Ты смотри, как заговорил, гад. На все 180 развернулся. А ведь мы ему насолили как.
No, no. Nagle zebrało mu się na rozmowę.
Прячь волыну и поднимайся ко мне, иначе прольется море крови, и совершенно зря.
No to jest zawsze jakiś progres. Dobra, jak się opuszczało broń?
Соглашался сейчас, надо.
Юль, куда ты пропала?
Nie, nie tak się opuszczało broń. Nie pamiętam jak. Aha, chyba.
Я уже наверх, на вышка.
Открыть ворота и впустить гостя!
Есть план.
Dobra. Broń opuszczona. Wchodzimy do środka. No. Jaka piękna aranżacja wnętrz. Normalnie jestem w szoku.
Поднимайся, тебя никто не тронет, если сам, конечно, не нарвешься.
Не нравится мне это, но вариантов нет.
Ta gra nauczyła mnie natomiast jednego, żeby nie ufać takim zapewnieniom.
Если не уедем, все в этой пустыне ляжем рано или поздно.
To śmierdzi z daleka na kolejny podstęp, których było tutaj mnóstwo.
Удачи, Артем. Если что пойдет не так, в общем, чем смогу, помогу.
Сюда давай, мля! Ты качал на того обойди, сразу к чистым двигай наверх.
Ух, сколько же их там, не сосчитать.
Dobra, zobaczymy.
Еще пробздишься козлами этими, Бугорштынева не любит.
Нефтяники, рабы, женщины даже.
Baron, наверное, на самом верху, в этом, как его, пентхаус.
A, okej, przejście jest z drugiej strony.
Ну, костыль, ну с хера так долго-то?
Muszę pamiętać o tym, żeby nie podnosić broni, w przeciwnym razie zapewne zginę. Tak jak mnie o tym uprzedzali.
Того,
Jest ich tutaj całkiem sporo. To prawda, to się zgadza. Dobra, mieliśmy iść na wieżę. Mamy iść na wieżę, także no wieża generalnie powinna znajdować się na górze. Mają nawet swój bar! No proszę. Całkiem fajnie się tutaj urządzili. Dobra, chodźmy na spotkanie z baronem. Jeszcze wyżej. Czyżby tędy? Ja pierdzielę, tu naprawdę jest cała armia, nie? Kurczę, jakie panienki mają. No grubo. Ja pierdzielę. No, o luksusu nie można im odmówić. Jebańcy mają rozmach. To by się zgadzało. Wygląda na to miejsce. Pozłacane przejście.
Это ты к бугру?
To musi być siedziba barona.
Ну давай, заваливай.
И не дупли тут, бугор ждать не любит.
Dobra, na razie żyjemy. O, jakie widoki.
Такого приема!
Jakie widoki. Muszę w tytule umieścić plus 18, koniecznie.
Прячь оружие. Здесь мы можем поговорить с неопасными.
No! Wiedzą, co to dobra zabawa.
Всем присутствующим я полностью доверяю.
Jebańcy. Jak mnie wszyscy macają. O rany. Nie widzieli przybysza. Z dalekiego wschodu.
Странно, что я не особо расстроен вашими шалостями. Что поделаешь, наш мир жесток.
Ładny baron.
Я лишь по мере сил стараюсь привнести в него толику порядка, без которого нет надежды на что-то лучшее, нет самой жизни.
Jebaniec. Wszystko pozłacane.
Но перейдем к делу.
Swoje własne kobiety. Kobiety.
Вряд ли вы прибыли сюда насладиться погодой, а значит, у вас есть важная цель.
Piękne widoki. Nie ma co.
И цель эта где-то далеко. Я готов помочь вам достичь ее, предоставив горючее для продолжения путешествия.
Generalnie gościu wygląda na całkiem rozsądnego. Ma potężną władzę. Być może jest też tak, że ma potężną wiedzę.
Взамен же я попрошу немного. Отдайте мне Гюль. Приведите ее, и все мы выиграем. Я получу Гюль, вы горючее. И все будут жить долго и счастливо.
Oczywiście. No sprawa jest jasna, że na to nie pójdziemy, nie?
Ну что,
За тобой! Ты ответишь за все!
To był odpowiedni moment, żeby to skończyć. <laughs> Proszę, Giul. Sama Giul. Nawet nie musieliśmy jej przyprowadzać, sama przyszła. No proszę. Czyli teraz mamy do czynienia tylko z
Закрыл! С той стороны, трус!
690 zawodnikami do pokonania.
Как говорить с таким?
Tylko szkoda, że amunicji aż tyle nie mam.
За дурака меня держите? Не захотели обмена? Ну, значит, подохнете все! И ты, Гюль, первая! Убить их!
Mogę odkręcić wodę w kranie? O, spoko. Kurczę, dajcie mi troszkę amunicji. Czy jest tutaj coś, co mi się przyda? Chyba nie.
Вот тебе и жалкий червяк!
Dobra, przechodzą. Przechodzą. Nie mogę jej marnować. Ja pierdzielę. Za chwilę mi zostanie sama snajperka. Co nie jest dobrą nowiną. Dobra, będę celował tylko w tych, którzy będą bliżej.
Гюль, ты слаба и ценишь слабых, но мир живет по совсем другим правилам.
Tak, żeby mieć pewność, że na pewno trafię.
Всегда побеждает
Сейчас я тебя убиваю,
Dobra, jest.
сильнейший.
Dobrze jest Giul i ona rzeczywiście mi tutaj pomaga.
завтра баба
To nie jest tylko takie strzelanie na ślepo, tylko ona naprawdę załatwia tych przeciwników.
Наша сила в единстве, в вере, сплотившей наших подопечных.
To jest fajne.
И именно благодаря этой вере мы можем защитить их, направить их и дать сгинуть в пустыне.
Nie wiem, czy nie jestem za blisko. Może być tak, że trochę jestem. Kurwa, ten typiarz nie zginął.
Но ты, Гюль, ты ощущаешь нечто.
Czemu nie zginąłeś? Dobra, zginąłeś. Ała! Ała! Kto we mnie strzela?
Они видят в тебе некий символ, вокруг тебя им мерещится этакая аура запретности, бунтарства.
Z boku dostałem jakieś dziwne strzały z dupy.
Аура никому не нужных проблем. Но твоя смерть сможет ее развеять.
No, 6 ammo. 6 w magazynku i 6 do przeładowania. Serio?
Почему замолчала?
Czego już nic nie mówi?
Артем, я пойду туда, пока собака не убежал совсем.
Bo szykuje się do ataku, prawdopodobnie.
Его поймать и дверь тебе открыть.
Pozbierałem ammo. Fajnie.
Держись!
<gasps> Co ja mam za broń? O matko bosko. Co ja podniosłem?
Куда собрался, трепач?
Dlaczego nie mogę wymienić, kurde, nic za tą pompę pneumatyczną? Jak to mnie denerwuje. Ha, ha, ha. Ha, ha, ha. Kto się teraz będzie śmiał? O kurwa. Uuu, uuu. Dostałem. Dobra, sekunda na przeładowanie. No, piękne kaczki. O kurwa. Jestem w dupie. Oni mnie podpalili? Naprawdę? Pewnie dostałem czymś w rodzaju jakiegoś mołotowa. Zapewne. Dobrze, fajnie, że wiedzieć, że tam leżała taka broń, która bardzo mocno może mi się przydać.
И дверь тебе открыть.
Держись!
Kurczę, dobra, ja tą broń wymieniłem za tą pompę. O, jak fajnie.
Куда собрался, трепать?
Kurde, jak jestem odsłonięty, to nieważne, że mam taką dobrą broń, kurwa, znowu zginąłem, nie? <coughs> On ma jednak lepszy pancerz, ma tą samą broń co ja, tylko ma lepszy pancerz i no tak w starciu 1 na 1 mam małe szanse.
И дверь тебе открыть.
Chyba muszę podążać za Giul, wiecie? Tak mi się wydaje, że to jednak będzie lepsze wyjście. O, tutaj mam jakiś magazynek. Nie, zdecydowanie. Nie, nie mogę za nią iść. Muszę się tutaj bronić. Muszę się tutaj bronić, to jest najlepsze.
Куда собрался, трепать?
Kurwa mać. Naprawdę, to jest szok, masakra. Skok, space plus podczas biegu shift będzie dłuższy niż normalny. O. No ba! Jak się rozbiegniesz, to dalej skoczysz.
И дверь тебе открыть.
Dobra. Kurde, muszę to jakoś ogarnąć. Najważniejsze, żeby porobić tego typa na pierwszej linii. Później to już nie będzie tak źle.
Куда собрался, трепать?
Kurwa, zaraz zginę, nie? Ja pierdzielę! Halo! Pomocy! Ja go wcześniej jakoś załatwiłem, no tylko... Nie wiem. Trafiłem mu w głowę? Mam wrażenie, że to jest jedyne wyjście. Jak trafiam mu jednak w tors, to on ma tam taki mocny pancerz, że takie drobne strzały z mojej strony nic mu na tym miejscu nie robią.
И дверь тебе открыть.
Dawaj.
Куда собрался, трепать?
No. Tak to się robi. <laughs> Yeah. No to było dobre, nie? Przyznacie. Tak się powinno walczyć. Koniecznie. Dobra. Nadchodzi ich całe mnóstwo. O kurwa. Dobra, skończyła mi się amunicja. I znowu się kurwa palę! Dobra, teraz muszę już korzystać tylko i wyłącznie z mojej broni, którą miałem. Także... Dobra, ale on długo przeładowywuje, naprawdę? Odstrzeliłem mu nogę! No pięknie. Dobra, fajnie wiedzieć, że nie miałem tej broni przeładowanej. O! O, wow, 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 wow! Dostał? Dobra, chyba nie żyje. Muszę tutaj utrzymać, nie? No nie widzę innego wyjścia. Wyjścia, przejścia. Innej drogi niż ta.
Kurczę, to jeszcze lutów nie pozbierałem. No, pięknie.
Вот это бойня! Ты, я смотрю, не сдерживался.
O, mamy support. Super, czyli nam się udało. Generalnie rzecz biorąc. Bardzo mnie to cieszy.
О, ничего себе! Вот значит, о каком плане Гюль говорила.
Zbierałem trochę amunicji. 18 do 6.
Какого черта у вас там происходит?
Może nam to wystarczyć na daną chwilę.
Уходите оттуда! Я пошлю ребят прикрыть отход.
No, fajnie by było przejść.
Дверь поддается, Артем, давай поднажмем!
Muszę pomóc? Magiul! O, jebaniec.
И вот с этими вот ты хотела создать новый мир?
Я на месте. Занимаю позицию.
No cóż, wydawało mi się, że jest ich więcej.
Не выйдет!
Na pewno było ich więcej na dole. Dziwne, że mieliśmy do czynienia tylko z taką garstką. O, jest.
Держу!
Ona żyje.
Займись бароном!
Oj! Ała!
Хватит сильней!
Ożeż ty kurde, stary dziadzie.
Артем, убери голову.
Najsilniejszy? Aha. No to już baron nie powstanie. Był baron, barona nie ma. Zapanował pokój w tej pięknej krainie.
Ворота открыты. Цепляем цистерну.
Teraz możemy mieć problemy z całą resztą.
Вы дал мой народ надежда. Я это никогда не забуду. Но война для меня только начался, а теперь надо закончить.
Ale on ma snajperkę. O rany, fajnie ona. Fajnie wygląda.
Артем, нас привела сюда твоя мечта, но моему народу она не поможет. Теперь это и моя война. Уходи, Артем. Иди к своей мечте.
Wygląda na to, że się żegnamy. No gościu wygląda troszkę na takiego Chińczyka, ma takie wschodnie rysy. Wygląda na to, że on jednak zostaje, żeby pomóc Giul.
Жив, зайчонок. Я так волновалась.
Ale za to spotykamy się z naszą Anią. Serio? Ciekawe, czy oni przeżyją, nie? Teraz ta platforma wybuchła.
Фанатики с Волги, людоеды из бункера в горах, рабовладельцы с берегов высохшего моря. Сколько же чудовищ породила война? Или они были всегда, а война лишь дала им возможность проявиться во всей красе, и теперь от них никуда не деться? Сможет ли Дамир, оставшийся в пустыне, чтобы вместе с Гюль привести их народ к свободе, справиться с еще одним чудовищем? Инерцией мышления,
Dobra, słuchajcie, wygląda mi to troszkę na kolejny etap tej rozgrywki. Pewnie przenosimy się do nowego regionu. No w końcu już zdobyliśmy cysternę, czyli ostatni element, którego potrzebowaliśmy, żeby się stąd wydostać. No zobaczymy. Ładne widoki jak na dobry początek. Trochę mi przypomina pierwszą scenę z Wiedźmina.
No, no. Takie życie to ja rozumiem.
Кашель этот дурацкий. Вроде уже выехали из этих песков, а все не отпускает. Из чего только крест крутит <coughs> эту гадость.
Ten Christ pali, ale gryzie.
Но ничего страшного, уже прошло.
<laughs> O kurde. No ładnie.
Ребята, не хочу вас отвлекать, но вы подтягивайтесь потихоньку.
Proszemy do mesy.
Там стол почти накрыт.
A i obiad podano do stołu, no proszę.
Одну минуту, Степа, мы скоро будем.
Czy to nie wyglądało jak papieros, co ona tam odłożyła, nie?
Ну что, Тёма, пойдем? Или побудем еще? Так хорошо.
Dobra, idziemy, Artem, czy jeszcze chwilę zostaniemy? Ja mam teraz jakąś opcję?
Знаешь, Артем, я вот смотрю на Степу с Катей, на нас с тобой, и думаю, как же нам повезло.
Nie, nie mam.
У родителей-то моих все совсем не так было. Плохо было. Я тебе рассказывала, от чего мама умерла?
Możemy sobie zapalić. No proszę. Wypalimy to samo, co ona, nie? To jest najlepsze. <laughs> O kurde.
Нет, конечно. Отец ее довел. Он тогда еще жестче был. Придет со службы, сапоги скинет, а у самого лицо все перекошено. Сразу к бутылке. Ругались много, все за закрытыми дверями. Потом пропадал.
No dobra, chyba stąd wychodzimy, no bo generalnie polega to na tym, że...
И пока его не было, она тоже прикладываться начала. Когда трезвая была, плакала.
Albo palimy? Nie, w sumie co, możemy się jeszcze napić?
А как выпьет, мечтательная такая становилась.
No to dawaj. Dobra, słuchajcie, myślę, że ten odcinek trwa już na tyle długo, żeby uznać go za zakończony. Tymczasem już, jeśli chodzi o nowy etap gry, nastało lato, nie wiemy, co przed nami.
Знаешь, как она меня звала? Просто А. Обнимет меня, говорит, мы с тобой, поедем когда-нибудь в мой родной город Владивосток, а оттуда в поселок, что на самом берегу океана.
To się, myślę, okaże już w następnym odcinku, że ja wychodzę i się z wami żegnam. Dziękuję za dzisiaj. Był z wami Goldmann, na razie, cześć.
Беги, Тёма. Я